Ej, nigga. Dziwko to Trójmiasto, a nie São Paulo. Budzę się ze Saną Pau, dzwoni do mnie trapfon. Halo. Lamusiaku, to twój lachociąg dzwoni po to samo co ostatnio. Ja nie mam teraz czasu, idę robić paszport, dziwko paszo won.
Aha, Custom dostał.
Show must go on, jak nawijał kiedyś Gwiazdor.
Dawaj.
Mañanos compañeros, dziwko robię pieniądz, przy tym robię pesos, przy tym robię dym, jak twój e-papieros, nowy Larry Flynt. Elo, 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 albo Napoleon, tylko większe berło. Sikam na wasz resort, sikam w twoje benzo, wymyśliłem dress code. Maben.
Bim bam bom, bim bam bom, bim bam.
Bim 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 bam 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 bam.
Ja pierdolę, nie mogę.